Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
3 punkty zapasu. Drugie spotkanie o brąz, Hala Mistrzów, Anwil Włocławek kontra Trefl Sopot. W piątek 13 wszystko miało się wyjaśnić. Po pierwszej kwarcie wyjaśnione nie było nic. Lepiej mecz zaczęli co prawda Sopocianie, wśród których prym wiódł Aaron Best, zdobywca 10 punktów, ale Anwil odpowiedział punktami Michała Michalaka i było tylko 19-18 dla Trefla. Druga kwarta rozpoczęła się od trafienia za 3 Jarka Zyskowskiego, ale po chwili zrewanżował się Justin Turner. Kilka minut później na trafienia Nicka Johnsona i Arona Besta odpowiedział PJ Pipes i był remis 30-30. Punkty Ryana Taylora i Luka Nelsona dały lekkie prowadzenie gospodarzom. Do przerwy 39-37 dla Anwilu. Mając kilka oczek zapasu, włocławianie z pewnością chcieli postawić na spokojne, kontrolowane granie. Problem w tym, że Trefl po przerwie wyszedł na parkiet w mocno eksplozywny sposób. Sopocianie grali twardo i skutecznie. W 24 minucie prowadzili 50-39. Włocławianie musieli odrabiać straty, ale Trefl złapał dobry rytm i po trzech kwartach wygrywał aż 67-54. Anwil nie miał wyjścia, trzeba było rzucić wszystkie siły. Ostatnie siły w sezonie. Dean Williams fantastycznie blokujący kontrę i Justin Turner zamieniający atak na punkty pokazali, że nie wszystko stracone, choć Anwil przegrywał wtedy 60-69. Niestety, choć zaangażowania nie można odmówić, w ataku punkty włocławianie zdobywali sporadycznie. I choć Trefl też przestał trafiać seriami, po trójce Kuby Schenka wygrywał 77-66 na 2,5 minuty do końca. Czasu pozostawało coraz mniej. Jeszcze Dean Williams z impetem zapakował piłkę do kosza, ale na niewiele to się zdało. W końcówce dwa efektowne zagrania zaliczył jeszcze Keandre Kennedy i ostatecznie to Sopocianie, wygrywając 82-73, zdobyli brązowe medale Orlen Basket Ligi sezonu 2024-2025.